No siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy, zostaliśmy, z, okej, zostaliśmy przyjęci do strażaków.
Dobra, ja lecę.
Dzisiaj będziemy ten, gasić pożary. To jest mój kolega Antek, przywitaj się. No. No, pod ostatnim, po ostatnim filmie zostawiliście trzy cztery łapki w górę. Się bardzo z tego powodu cieszę. I tak. I prawie, prawie dobiliście e, mi tutaj pięćset subów, jeszcze tylko dziewięć. Nie będzie... Będzie koks. Dobra. No git. Więc... Co? Idę patrolować po prostu. Ja idę jakby co patrolować.
Spoko. Ja już się przeleciałem czysto.
Ale mo może jeszcze ktoś może potrzebuje pomocy.
Może ktoś się zapalił.
No właśnie, może już.
Kurde. A widzisz, jakie my mamy garaże, chłopie?
No. Otwierający się.
Nieudobny.
Dobra.
Jedź.
Ale. Um. To tak wolno. To jest trochę sześćdziesiąt na godzinę. Kurde. Kurde, co to się dzieje? Czy to? Hania. Busso Hania. Serce jakieś. Dobra. Szukam. Dobra, jedziemy. O nie, stodoła się pali. Stodoła się pali.
Y, Potrzebne ci wsparcie? Potrzebne ci wsparcie jest?
Na razie nie, zobaczymy jakie to jest, jakie to jest ogień. E, malutki taki. Siano się, siano się, siano się zapaliło.
Ty nie jechać.
Bo było, bo było zbyt suche, ale już po, praktycznie po sprawie jest.
Dobra, jadę tam. No i trudno, jadę tam.
Okej.
Pomogę ci trochę. Kurde, zaklinowałem się.
Hmm, chyba wszystko, widzowie, chyba wszystko. O nie, jeszcze troszeczkę. Dobra, musimy... O kurde, ale się jara. Dobra, szybko.
No, ja idę na górę. Może się ugasi. Się ugasi. O! Udało się. Dobra, załatwione. Kurde, dlaczego nikt nie dzwonił? Czemu nikt nie... Czemu, czemu nikt nie dzwonił, co nie?
No bo nikogo może tu nie było w pobliżu. Czy był ktoś?
No. Nie wiem, ale widziałem jakiegoś takiego czarnego gościa, który po, poszedł z zapalniczką. Może to on podpalił. Ale serio, takie... Ta, to siano było takie... Takie suche, że jak się dotknęło to, to normalnie już się złamało.
I Roman może jakiś.
No, może jakiś... E! Jeszcze ja!
Ale to ty na dole. Teraz ty na dole.
No. O nie, jakiś...
Ja to nie.
Jakiś gość jedzie. Co ja sobie narobiłem teraz? Może jakoś... Czekaj, muszę zrobić sobie tak, żeby wyjechać później. <gasps> Tak zrobię. Okej. Tak muszę zaparkować, niestety. Dobra. Ach, no dobra. To coś nam prze...
On se tak zaparł.
O kurde, coś nam przelało się.
Co?
Wow!
Wow.
pięćset złotych. Jakie, jak dużo siana. Tak.
A ja sobie usiądę.
Ja w sumie też. A, trzeba popracować troszeczkę tutaj. I tak, mm, patrzymy sobie. Hmm. No, dobra, ładuje się. Dobra. No na razie nie ma żadnych zgłoszeń. No więc super. No to trzeba...
Na razie.
No na razie nie ma zgłoszeń. Dobra. Ach, idę zobaczyć. Mo jeszcze pojadę helikopterem, może coś będzie.
Dobra, ja se posiedzę trochę.
Odpocznij w sumie.
Źle ustałem.
No. Okej, idę helikopterem. Ej, klub się pali. O kurde. O nie. Klub się pali. Czekaj. A tutaj. Nie? Dobra. Klub się pali normalnie.
Idę się położyć.
Okej, wszyscy. Uwaga, uwaga. Klub zaczął się palić.
Uwaga, uwaga, klub zaczął się palić. Trzeba, trzeba szybko robić, trzeba szybko.
Kurwa, weź coś powiedz za mnie.
Uwaga, uwaga. Prosimy o... Prosimy o przyje przyjechanie tutaj. Ja muszę jakąś maskę gazową założyć, bo się nie da oddychać. Dobra, muszę, o, dobra, mam. Uwaga, uwaga, klub! Klub się zaczął palić. Uwaga, klub się zaczął palić. Ktoś mi pomaga, ale bez maszki. Jeszcze tutaj. Dobra. Okej, udało się, sukcesem. Okej, dobra. Po sprawie.
No to jeszcze. No.
Ej, dlaczego ona wsiadła?
Pip, pip, pip. Ech, dobra, załaduję to jeszcze. Nie, tu muszę.
Lecie, lecę już do bazy.
Hydrant, hydrant. Trzeba załadować. Okej. No, helikopter chyba nasz.
No, no mój.
No, o kurde, to super.
O nie, jakaś dziewczyna. No. Kurde, wiesz co, tak było strasznie normalnie. Wszystko się jarało.
O kurde, a gdzie?
No klub ten, pamię- chyba go znasz.
No chyba tak, bo nie było cię w ogóle słychać w tej bazie.
Ten... Brookhe- Brookhaven coś tam klub.
Wiem, który, bo cię nie było słychać.
A.
Dobra, jadę spatrolować trochę.
Dobra. Turbo.
No poczekaj, ubiorę się.
Dobra. Już uważać, ale ja muszę odpocząć, bo ja nie wytrzymam. O Jezu. Jak coś, jak coś znajdziesz, to powiedz mi.
Dobra, ale ja zrobię tak, że będziemy słychać.
No. Ja będę patrzył, czy, czy mamy jakieś szkodniki tutaj.
No nieważne, dobra. Zadzwonię do szefa. Halo, szefie? Tak. Ehm, coś znalazłeś? Znalazłeś coś już?
Uwaga! Yy, doszło do zapalenia klubu. I potrzebne jest wsparcie policji.
Znowu?
Policja.
O nie, dobra, to ja, ja, ma, ja pracuję w dwóch miejscach, czyli policja i policja. Dobra, już tam jadę.
Policja.
Wsparcie policji. Dobra.
Bo wyszedł jakiś pirotechnik.
Dobra, już jedziemy.
Piroman. Dobra, uwaga, pożar został ugaszony. Potrzebne jest wsparcie policji.
Już tam jedziemy. Co się stało?
Witam, panie policjancie.
Tak.
Po co pan maskę?
Nie wiem, bo myślałem, że trzeba na, na pożar, więc założyłem, ale zdejmę już od razu.
No, bo tutaj taki gościu.
Co się stało?
Taki na ca- cały na czarno ubrany gościu, nie? Przyszedł i podpalił.
Mhm. Dobra, dobra, jak, ja, jaki miał wzrost?
No, postawię tu hydrant, żeby woda.
Jaki miał, jaki miał wzrost?
Wysoki był.
Wysoki. Okej.
No.
Miał jakieś włosy?
Nie wiem, nie było widać, w masce był przecież.
A, jak, a jakie miał masę?
Taka hakera.
A, dobra, dobra. Aha, wszystko się zgadza. To nowy, to, to jest nowy przestępca, którego szukaliśmy od dziesięciu lat. Dobrze, że pan na, do nas zadzwonił. Dobra.
No bo ja, ja widziałem gościa no teraz. Nie wiem. Dobra, to ja jadę na bazę swoją.
Centrala. Dobra, znaleźli, y, gość znalazł poszukiwanego przestępcę. Szukaliśmy, szukaliśmy go jedenaście, dziesięć lat. Prze, może przebywać w swojej bazie. Dobra. Mus, musicie go, musimy go znaleźć za, że aż podpali całe miasto. Zanim podpali całe miasto. Musimy, musimy, a, musimy wszystko złapać. Wszystkich praktycznie. Dobra. Dobra, musimy, muszę poszukać.
Uwaga, niewielki pożar szkoły! Potrzebna pomoc!
Kurde, znowu? Pożar szkoły? Okej, już jestem. Okej, maska gazowa, maskę. Wtedy mogliśmy szkołę zostawić, żeby się paliła. No dobra.
Nie! No to dzieci Złotych leży.
No wiem.
Dobra, chyba wszystko się udało.
Wszystko?
Dzień dobry.
No.
To pan jest tym pirotechnikiem?
Chyba tak. No.
Aha, ale to na meczach, to pan tylko na meczach?
No, ja już odjeżdżam na razie. Ja odjeżdżam gdzieś tam do, do swojego domu na razie.
Aha, to- ale on tylko na meczach, to zostawmy chłopaka.
No. Dobra, i tak to wyglądało. Że przelali, już mieliśmy, zarobiliśmy aż tysiąc złotych, więc do widzenia i czekajcie na kolejne filmiki, bo mogą się pojawić, no może już niedługo, na razie.